Proszę Państwa, zapraszamy do degustacji szynki długo dojrzewającej wieprzowej jamón ibérico oraz wina andaluzyjskiego sherry. To są ostatnie chwile, ponieważ już za chwilę rozpoczniemy finałowy koncert flamenco. Także zachęcam, proszę się częstować, ponieważ za chwilę kończymy degustację i rozpoczynamy koncert.
Rzeczywiście kości. Myślę, że da się ją jeszcze wygotować.
Proszę Państwa, zapraszam na ostatni kawałek szynki długo dojrzewającej i kieliszek sherry andaluzyjskiego, bo już za moment rozpoczynamy koncert. Oraz szynki długo dojrzewającej jamón ibérico i już za chwilę przed Państwem wystąpi grupa flamenco David Morales, grupa, która przyjechała specjalnie z Andaluzji, żeby wystąpić dzisiaj przed Państwem w Centrum Handlowym Manufaktura w Łodzi. Grupa David Morales, proszę Państwa, istnieje od ponad dwudziestu lat i koncertuje na całym świecie. Artyści David Morales są laureatami wielu nagród, zarówno krajowych, jak i międzynarodowych. Zdobywali trofea między innymi w Buenos Aires w Argentynie oraz w Montevideo w Urugwaju, jak również są laureatami wielu nagród w Hiszpanii. Dzisiaj na scenie specjalnie dla Państwa wystąpi Esperanza Leon śpiew, Noelia Sabarea taniec, Daniel Casares gitara oraz David Morales taniec. Proszę Państwa, specjalnie dla Was prosto z Andaluzji zespół flamenco David Morales. Przywitajmy ich wielkimi brawami.